Szybka odprawa trenerska, jak grać w World Cup Soccer 94. Bardzo fajny piłkarski flipper. Zaczniemy od skillshota. Przy wybiciu jest taka kasetka, w której są trzy osobne dziury sygnalizowane trzema żółtymi żarówkami. Na przestrzeni gry próbujecie trafić w każdą z tych dziur. Przy zaczęciu gry i zaczęciu każdej kuli będzie aktywna bramka lub gol, jak kto woli. Bramkarz będzie się ruszał, piłka się kręci, nie idzie tego przeoczyć. W takiej sytuacji warto tego gola strzelić. Gol sam sobie daje punkty, ale włącza też tak zwane ultra feature'y, ultra bramkarza, ultra rampy, ultra grzybki, ultra spinnera. Co to znaczy? Teraz jeżeli mamy ultra bramkarza, każdy w niego strzał, to są dodatkowe punkty. Te punkty się zbierają na przestrzeni gry, potrafi ich być całkiem dużo. Co ważne, trafiają do Was w bonusie, także spokojnie z tiltowaniem. Kiedy bramka jest nieaktywna, bramkarz stoi w miejscu, piłka się nie kręci. Aby aktywować bramkę, trzeba zaliczyć 4 rollovery na środku. Bramka jest aktywna od razu i strzelamy gola. Nie skupiałbym się na tym, aby specjalnie zapalać tą bramkę na przestrzeni gry. Kula będzie latać we wszystkie możliwe strony i na pewno prędzej czy później ta bramka się zapali. Najważniejszym elementem w tym flipperze jest multiball. Jak do niego dojść, jak go załączyć? Musimy najpierw zebrać loka przez strzały takie białe mrugające na spinnerze, dwóch rampach oraz tutaj na prawo od bramkarza. Przy pierwszym multiballu możecie powtarzać te strzały. Każdy strzał da Wam jeden z atrybutów piłkarza, drużyny, jak kto woli. Po uzbieraniu ich wszystkich pięciu załączy się lock, który to znajduje się zarówno na lewej, jak i na prawej rampie. Nie ma znaczenia, w którą traficie. Po tym trafieniu, jak już trafię, kula zostanie zalokowana, magnes przechwytuje kulę i trafia ona tutaj do magazynku z lewej strony. Dostajecie nową kulę do wybicia, nowa okazja do zebrania skillshota. Teraz próbujecie trafić w te mrugające dziury. No niestety mi się nie udało. To, co Wam jedyne teraz zostało do zrobienia, to trafić w strzał Final Draw. Tutaj białe takie migające światełko pod piłką. Taki skup. Po trafieniu trafiacie do fazy pucharowej Mistrzostw Świata. Wyszliście z grupy, świetnie. Będziemy grali teraz z Austrią, która jest na 10. miejscu, 10. w drabince i musimy się wspiąć na sam szczyt. Jak to robimy? Strzelając gole. Każdy trafiony gol jest równoważny tak jakby wygranemu meczowi. I równa się temu, co pewnie najważniejsze, jackpotowi. Trafiając bramkę zdobywamy jackpota, wygrywamy z Austrią. Żeby zagrać następny mecz, musimy trafić w którąś z ramp. Po trafieniu z ramp od razu zapala się kolejna bramka, kolejny gol Kolejny jackpot, kolejny wygrany mecz. Proszę Państwa, żeby to było tylko takie proste. Wartość jackpotów rośnie, teraz wygraliśmy z Kanadą. Świetnie. Holandia. Miejsce numer 8. Trafiamy gola. Nie może być lepiej. Raz na multibola możecie trochę oszukać. Pod wybijakiem znajduje się przycisk Extra Ball. Wciśnięcie go, widzicie, bez żadnej rampy, nic nie zrobiłem. Uruchomił się gol. I tak jakby nigdy nic, zaczęliśmy kolejny mecz. Celem multibola jest dojście na sam szczyt, do miejsca numer 1. Jeżeli dalej się utrzymacie w grze, będziecie mieli tak zwane victory lapsy i będziecie mogli powtarzać bramki i rampy. Bardzo dużo punktów tam znajdziecie. Zbierając loka możecie też trafić tutaj na prawo od bramkarza. Jest to strzał strikera, czyli tej maskotki tamtego turnieju. O, po trafieniu dostaniecie jakąś nagrodę. W tym wypadku są to 3 gole. Te nagrody są całkiem fajne, więc za każdym razem, kiedy striker się świeci, naprawdę warto tam uderzyć. Można nawet dostać ekstra bola albo inne rzeczy, o których będę za chwilę mówił. Jak zapalamy tego strikera? Też na przestrzeni gry, z reguły nie trafiając w rzeczy, będziecie zbierać na przykład na tych targetach albo na tym targecie napis striker. Jak tylko zapali się striker, uzbieracie ten napis, możecie znowu w niego uderzać. Teraz porozmawiamy chwilę o TV Award, czyli misjach. Również na skupie tu pod piłką jest taki telewizorek. Jeżeli się świeci i tam traficie, odpali się krótka misja. Pierwsza runda to jest Big Goal Round, kiedy strzelamy gole, są dodatkowo punktowane. Także warto to odpalić i warto to zrobić. Dzięki temu na przykład zdobyłem replaya. Brawo dla mnie. Po zrobieniu misji normalnie powinna się już nie świecić, ale przez to, że dostaliśmy od Strikera tyle bramek, to świeci się już następna misja, bo co czwarta bramka zapala Light TV, czyli kolejną misję. W tym wypadku mamy już właśnie kolejną gotową. Jakbyśmy tam trafili, to odpali się nowa misja. Innym ważnym aspektem tego flippera jest podróżowanie, robienie tournée po Stanach Zjednoczonych. Tutaj macie taki tor miast, zakładam, które może brały udział w tym turnieju. I idea jest taka, żeby po nich podróżować. A żeby podróżować, potrzebujemy bilet. Niczym w killerze, przerwany na pół, bilecik na środku. Strzał w lewą rampę daje Wam lewą część biletu, strzał w prawą rampę prawą część biletu. Jak uzbieracie ten bilet, zapala się kolejne miasto na tym torze. Teraz mruga U, to znaczy, że możecie polecieć do Dallas. Trafiając tutaj w ten travel, Odbijecie podróż super odrzutowcem i jesteście w kolejnym mieście. To co ważne, to na tym torze podróży są zaznaczone dwa czerwone banery. Trzeci to jest też taka krótka misja, która się nazywa Boston Teacup. Jest to Hurry Up, który również znajduje się w tym samym miejscu tutaj na spinerze na lewej orbicie, co jest bardzo dobrze sygnalizowane światłami. Jak widzicie na wyświetlaczu, wartość punktowa 30 parę milionów leci w dół. Po trafieniu zbieracie ją i tyle właśnie dostajecie. To, co może bardziej by Was jeszcze interesowało, to kolejną nagrodą jest zapalenie ekstrabola. A ekstrabola zdobywamy generalnie, gdy się już zaświeci tutaj na strikerze. Tu jest napis extra ball i taki czerwony strzał, który będzie się świecić. To jest też w sumie główne zadanie tego flippera, aby przelecieć, dolecieć do wszystkich tych miast, odbyć tą podróż i na końcu zagrać finał w Los Angeles. I to jest taki mode, który trwa określoną ilość czasu. Gracie z drużyną, musicie strzelać, kule wam cały czas wylatują, musicie je sobie wybijać i musicie po prostu w tym określonym czasie zdobyć więcej bramek niż przeciwnik. Inna fajna rzecz, która może wam się przydarzyć, to jeżeli kula wpadnie w ten oto saucer pod bramką, możecie wykonać rzut wolny, wciskając flipera, dokonujcie strzału. Najlepiej, kiedy bramkarz idzie gdzieś z prawej strony albo idzie w prawą stronę i macie praktycznie gola bez żadnego problemu. Inna równie ważna rzecz, tutaj na dole playfieldu macie narysowanego bramkarza, który wyciąga niemożliwie piłkę z okienka, która leci. Tu znajduje się magnes, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest to narysowane, więc jeżeli kula będzie Wam jakaś niebezpiecznie spadać, chcecie ją uratować, ściągnąć w tą stronę, to proszę, możecie złapać magnesem i przytrzymając lewego flipera sobie bezpiecznie ją uratować. Naprawdę warto o tym pamiętać. Uruchamia się to przyciskiem z lewej strony zaraz nad fliperem. Aby z powrotem aktywować ten magnes, musicie przelecieć przez lewego inlane'a i trafić ten target. Zobaczycie, że świeci się znowu magnesik.